W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzień szósty. Zdolność do zabawy. Jezu, zabawa i fantazja były również częścią Twojego dzieciństwa. Wystarczy obserwować przez chwilę dzieci, aby zrozumieć, że zabawa jest dla nich często ważniejsza niż poważne zachowanie. Obyśmy umieli żyć tak chwilą obecną, jak dziecko jest pochłonięte grą. Obyśmy umieli inspirować się autentycznością i zaangażowaniem bawiącego się dziecka. Obyśmy pozwolili sobie czasami nie traktować siebie zbyt poważnie i potrafili marzyć. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Amen. Panie Jezu, stałeś się człowiekiem i przeżyłeś ludzkie życie od początku do końca. Ty nas doskonale rozumiesz, zanim cokolwiek wypowiemy. Ty nas przyjmujesz także wtedy, gdy nie jesteśmy doskonali. Ty pochylasz się nad nami, aby nas podnieść i czynić nas silnymi i odważnymi. Prosimy Cię, uzdrów nasze serca i napełnij nasze życie pokojem, radością i nadzieją, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.